Stało się. Sejm uchwalił <laughs> uchwałę w obronie dobrego imienia Jana Pawła drugiego. Czytam właśnie jej tekst i co mnie w niej uderza, to przede wszystkim pustosłowie i głupota. Nie ma tu żadnych argumentów. Czytamy: Sejm z Rzeczypospolitej Polskiej zdecydowanie potępia medialną, haniebną nagonkę i tak dalej, czyli nagromadzenie wartościujących słów wyrażających emocje. Oczywiście przede wszystkim też wartościowanie etyczne, bez żadnych argumentów. Ale co najważniejsze, ta uchwała nie ma żadnej mocy sprawczej, prawnej, nie ma tu żadnych sankcji w stosunku do osób jednak krytykujących Jana Pawła drugiego, dociekających, szukających prawdy. Dlatego nie wiem, czy jest sens, abym poświęcała temu więcej czasu. Napisz mi w komentarzu, czy chciałbyś, żebym dokładnie odczytała i przeanalizowała cały ten zapis, bo jednak może nie jest to warte mojego i twojego czasu. Natomiast warto, żebyśmy wiedzieli, jak mądrzy ludzie nami rządzą. Czytamy: Jan Paweł drugi jest wielkim autorytetem dla Polaków. Taką uchwałę <laughs> podejmuje Sejm Rzeczypospolitej. Sejm ustanawia kogoś autorytetem moralnym, podczas gdy ludzie kwestionują moralność jego postępowanie. Ale Sejm jako to ciało decyzyjne w państwie <laughs> jednak postanawia ustanowić Jana Pawła wielkim autorytetem dla Polaków oraz społeczeństw całego świata. Niósł świadectwo wiary, dobroci i patriotyzmu. Sejm Rzeczypospolitej Polskiej wyraża szacunek dla dzieła Jana Pawła drugiego. Jednocześnie Sejm Rzeczypospolitej Polskiej uważa za swój obowiązek wobec przyszłych pokoleń przypomnieć, że papież Polak był niestrudzonym orędownikiem praw człowieka. No właśnie <laughs> to brzmi bardzo ciekawie i bardzo paradoksalnie w kontekście afery, na gruncie której ta uchwała zostaje podjęta. Janowi Pawłowi jest zarzucane to, że priorytetyzował prawa osób wysoko postawionych kosztem praw ofiar. I w tym kontekście mówić, że obowiązkiem Sejmu jest przypominanie, że papież był orędownikiem praw człowieka i obrońcą ubogich, na dodatek jeszcze we wszystkich zakątkach świata. Myśląc o zakątkach świata, od razu przychodzą nam na myśl tragedie społeczeństw afrykańskich w dobie, kiedy szalało AIDS, a papież Zabraniał używania prezerwatyw. Zwykła, elementarna psychologia podpowiada nam, że najubożsi, nie mający dostępu do żadnych bodźców, motywacji do życia, szczęścia, radości z życia, satysfakcji. Oczywiście, że w obliczu tego deficytu będą sięgać po prokreację. To jest oczywiste, łatwe do przewidzenia. Oczywiste było to, że tam najwięcej będą płodzić dzieci. Po ludzku rzecz ujmując, co innego mieli do roboty, co innego mogło dawać im szczęście, motywację, sprawiać radość. I po co ściągać na ten świat te wszystkie biedne dzieci, potem przymierające głodem, często już urodzone z AIDS-em? Jak można o tym zapomnieć, wspominając postać Jana Pawła drugiego i jego wpływ na dzieje świata? Przyczynił się do wielu tragedii, skoro już mówimy o zakątkach świata. To wszystko powinno być dyskutowane głośno, ponieważ my mamy obowiązek w świetle współczesnej wiedzy debatować nad tym, co jest moralne, co jest etyczne. Stale powinniśmy aktualizować nasze standardy etyczne. I jakkolwiek możemy przychylić się do takiego stanowiska, że ktoś jest tolerancyjny, wybacza ludziom żyjącym historycznie to, że żyjąc w takich czasach postępowali inaczej, kierowali się innymi standardami. Wiele wybaczamy chociażby społeczeństwom biblijnym i tym masakrom opisywanym w Biblii. Często jest to tłumaczone, ach, takie były czasy. Spotykamy się z tłumaczeniami. Bóg musiał się dostosować do mentalności prymitywnych barbarzyńców. Musiał wymyślić specjalne standardy etyczne i moralne dla nich, specjalne przykazania dostosowane do ich morderczych zapędów. Wiele, naprawdę wiele jest tłumaczone historycznym kontekstem. Więc rozumiem, że ktoś także postępowanie, postawę etyczną, moralną Jana Pawła drugiego być może będzie próbował uzasadniać historycznym kontekstem. Ale czy to oznacza, że już w ogóle, ale to kompletnie nie możemy analizować jego decyzji, jego wpływu i wpływu tych decyzji na losy świata, na życie innych? Przecież mamy obowiązek analizować wszelkie tego typu koncepcje, chociażby po to, aby zacząć postępować mądrzej, aby nie powtarzać błędów. Bo jeżeli pójdziemy dalej tym tokiem, to za chwilę wyjaśnimy sobie i usprawiedliwimy także postępowanie chociażby przywódcy trzeciej Rzeszy. Przecież on też żył, urodził się w jakichś realiach, też miał jakieś powody swoich decyzji, swojego postępowania.
Podsumowując, jestem bardzo przeciwna czemuś takiemu, aby Sejm próbował nam narzucać, kto ma być autorytetem. Wręcz stwierdzał autorytarnie, kto jest autorytetem dla Polaków i wszystkich ludzi na świecie. Jest to śmieszne, w ogóle cały ten tekst usta- tej uchwały uważam za naprawdę głupawy. I to chyba wszystko na ten temat. Nie wiem, czy warto, <laughs> abym powracała do tego tematu, ponieważ w następnym filmiku omówię jeszcze inną, naprawdę patologiczną ustawę, i to już nie uchwałę, tylko ustawę Sejmu Rzeczypospolitej, która ma realny wpływ na nasze życie, ale to już w kolejnym filmiku. Myślę, że to ukaże się może jutro, jeżeli dziś w nocy to zrobię. W takim razie dziękuję na dziś za uwagę, do usłyszenia i do zobaczenia następnym razem.